Cześć, to OSOMagic, witam Was ponownie na moim kanale. No i zapraszam do kolejnej sztuczki. Tym razem mam tu piłeczkę pingpongową. O, wstawię tutaj karta, król trefl. To może być każda karta, ale król trefl jest w tym, w tym wypadku. Kartonik po to, żeby piłeczka mi tutaj gdzieś nie uciekła. I królem postaram się oprzeć piłeczkę o piłeczkę kartę, ale tu ucieka mi. Że tak jakoś się uda. O. Teraz trzy razy uderzę tym kartonikiem w stół. Piłeczka powinna wyskoczyć na taką wysokość od tego kartonika, spod tej karty. Raz, dwa, trzy. Widać, nic się nie stało. Piłeczka dalej sobie leży. Spróbuję palcem. Raz, dwa, trzy. A tak palcem nie mogła wyskoczyć, ponieważ piłeczki tu nie ma. No cóż, zanim wyjaśnię tę sztuczkę, być może będzie to w tym tygodniu. Jestem ciekaw, czy ktoś wpadł, jak, w jaki sposób piłeczka wtopiła się w kartę. Dlatego czekam na wasze odpowiedzi w tej sprawie. A na dziś z mojej strony było to tyle. Zapraszam Was do komentarza na Facebooka. Link jest w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.